A my łączymy się z panem doktorem Jerzym Targalskim, politologiem, ekspertem do spraw służb specjalnych. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, obiecaliśmy radiosłuchaczom, że porozmawiamy dzisiaj na temat wydarzeń w Stanach Zjednoczonych, a ściślej mówiąc Kongresu Konserwatystów. Jak pan ocenia to, co się stało w U S A?
Myślę, że Trump rozpoczął przejmowanie Partii Republikańskiej. To znaczy były prowadzone sondaże wśród wyborców republikańskich i w tej chwili jest sytuacja taka, że według jednych danych pięćdziesiąt dwa, według innych pięćdziesiąt cztery procent wyborców republikańskich głosowałoby na Trumpa. Drugi jest Pence z dwunastoma albo osiemnastoma procentami, więc nie ma żadnych wątpliwości, że najbardziej popularnym politykiem republikanów jest Trump i walka toczy się wewnątrz Partii Republikańskiej, przy czym o ile <clears throat> jeszcze powiedzmy miesiąc temu dyskutowano, czy Trump albo wokół Trumpa powstaje nowa partia, to w tej chwili dyskutuje się, czy ci, którzy są tak zwanymi antytrumpistami w Partii Republikańskiej, kiedy ostatecznie przegrają, to założą własną partię, albo na przykład teraz wystąpią i założą własną partię, ponieważ to wskazuje na to, że, że Trump już w tej chwili jest bezapelacyjnym liderem i to on będzie decydował, kto będzie z ramienia Partii Republikańskiej startował w wyborach. W tej chwili przeznaczył na ten cel, jakby to powiedzieć, promowania własnych kandydatów w ramach Partii Republikańskiej siedemdziesiąt pięć milionów dolarów. Poza tym to, co mówił, jest bardzo ważne, bo no, warunkiem w ogóle, że jakakolwiek demokracja zostaje zachowana w Stanach Zjednoczonych, jest zmiana ordynacji wyborczej. Nie może być tak, że ordynację wyborczą zmieniają komisarze w dniu wyborów. I Trump domaga się przede wszystkim zniesienia, czy też raczej ograniczenia głosowania korespondencyjnego, które jest tak łatwo fałszować, można sobie do, dosypywać głosy. Tylko ograniczenia prawa do głosowania korespondencyjnego tylko dla osób chorych i żołnierzy, którzy są poza, prawda, Stanami Zjednoczonymi gdzieś. Więc chodzi o to, żeby powrócić do głosowania bezpośredniego, to raz. I sprawa jeszcze ważniejsza, żeby wprowadzić numery identyfikacyjne. Dlatego, że niestety, ale Stany Zjednoczone są chyba jedynym krajem Zachodu, gdzie wyborcy mogą głosować wielokrotnie. Ponieważ teraz jak głosowali, nie sprawdzało się ich dowodów, no bo dowodów w Stanach nie ma, są tylko prawa jazdy, ale normalnie każdy mógł głosować wielokrotnie, więc chodzi o to, żeby każdy wyborca miał swój własny numer identyfikacyjny. We Francji na przykład każdy wyborca zarejestrowany ma taką jakby legitymację, taki kartonik, na którym przy każdym głosowaniu komisja stempluje, że oddał głos w tym głosowaniu i bez tego kartonika nie można głosować, a jak się tam już raz zagłosuje, ma się tam stempel, to drugi raz też nie można już głosować, bo już jest widoczne, że głosował, tak? Więc wyeliminowanie wielokrotnego głosowania i wyeliminowanie głosowania korespondencyjnego, żeby położyć kres oszustwom, jest to absolutnie warunkiem, bo jeżeli tych zmian, do tych zmian nie dojdzie, no to już wszelkie wybory w Stanach Zjednoczonych nie mają najmniejszego sensu, bo republikanie oczywiście sfałszują każde kolejne wybory. A jeżeli chodzi o program, no to w Orlando opowiedział się e, przeciwko tym szaleństwom genderowym, e, przeciwko e, emigracji do Stanów Zjednoczonych, czyli chwalił swoją koncepcję muru e, i koncepcję umów dwustronnych, czyli przeciwko globalizacji.
Czyli tutaj y, cały czas jest kontynuacja takiego stanowiska, jaka, jakiego, jakiego zna, jaką, które znamy jeszcze za czasów prezydenta Donalda Trumpa.
Tak, ale najważniejszy, przepraszam bardzo, najważniejszy problem to jest taki, czy jak szybko uda mu się wyeliminować tą opozycję wewnątrzrepublikańską, czyli McConnella, Cheney, Mitt Romneya, panią Markowską i tak dalej.
Oczywiście jest...
Więc to, to jest, to jest istotne.
No trochę, to jeszcze, jeszcze trochę czasu jest do najbliższych wyborów w prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Będziemy oczywiście obserwować, bo to y, myślę, że to się stanie w ciągu najbliższych miesięcy y, za zakończeniem walki wewnątrz republikanów i tych y, walki o wpływy oczywiście. I zobaczymy, kto, jak to się zakończy.
Tak, ale to nie jest, nie chodzi o wybory, nie chodzi o wybory prezydenckie za cztery lata, tylko chodzi o wybory e, części e, posłów do Izby Reprezentantów i części senatorów za dwa lata.
Ale do tej pory myślę, że sytuacja będzie już jasna, jeżeli chodzi o republikanów. Panie doktorze, chciałam zapytać o, na temat otrucia Nawalnego, ponieważ dwie ekspertki O N Z do spraw praw człowieka zażądały w poniedziałek międzynarodowego śledztwa w sprawie próby otrucia Aleksieja Nawalnego. Europoseł Jacek Saryusz-Wolski, pytany, czy Unia Europejska przyłączy się do tego apelu, powiedział, że wyjaśnienie w ogóle to jest raczej no, mało możliwe i raczej nieprawdopodobne. Czy, jak pan uważa, czy jest możliwe międzynarodowe śledztwo i czy jest możliwe skuteczne przede wszystkim? Bo przecież były już śledztwa, jeżeli chodzi o inne polityczne zabójstwa, które jednak doprowadziły do, te, do rosyjskich służb specjalnych.
Ale tak, ale tutaj chodzi, żeby coś z tego wynikało, tak? A oczywiście nic z tego nie będzie wynikało, na to, na międzynarodowe śledztwo to e, Unia się nie zdecyduje, moim zdaniem. To są na razie tylko takie pogróżki.
w oczekiwaniu.
Tak, ale to nie chodzi o Unię, ale o O N Z. My mówimy o y, Organizacji Narodów Zjednoczonych.
No to O N Z tym bardziej się nie zdecyduje. Tym bardziej się nie zdecyduje O N Z. To są tylko pogróżki, gdyż, jakby to powiedzieć, no, taka wojna słowna i ta strona zachodnia spodziewa się, że Putin dokona jakiegoś gestu, prawda, i sprawa się zakończy. Ale Putin niczego nie musi ustępować, bo co mu grozi? Nic mu nie grozi. Więc gdyby tutaj była możliwość, gdyby państwa zachodnie zdecydowały się użyć jakichś poważniejszych środków, poważniejsze sankcje, na przykład zablokować majątek Putina w bankach zachodnich. Ale na razie mamy tylko i wyłącznie straszenie na płaszczyźnie propagandowej.
I na tym musimy zakończyć. Państwa moim gościem był, był politolog, ekspert do spraw, do spraw służb specjalnych, pan doktor Jerzy Targalski. Dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję Państwu.